Zanim włączysz telefon, zanim zanurzysz się w codzienność, zatrzymaj się na chwilę. To twój poranek. Twoje pierwsze minuty ciszy. Usiądź wygodnie, weź spokojny wdech przez nos i powoli wypuść powietrze przez usta. Z każdym oddechem czuj, jak ciało się budzi, ale bez pośpiechu. Pozwól, by dzisiejszy dzień rozpoczął się łagodnie. Za chwilę przejdziemy przez krótką afirmację spokoju. Kilka zdań, które pomogą Ci ustawić ton całego dnia, pełen równowagi, wdzięczności i obecności. Weź powolny wdech. Poczuj, jak świeże powietrze wypełnia Twoje płuca. Zatrzymaj je na moment. A teraz wypuść, pozwalając ciału rozluźnić się w rytmie wydechu. Zrób to jeszcze dwa razy. Wdech, nowa energia. I wydech, to co zbędne odpływa. Wdech, nowa energia. I wydech, to co zbędne odpływa. Z każdym oddechem budzisz się bardziej świadomie, z każdym oddechem uczysz się zaczynać dzień z intencją, a nie z pośpiechem. Powtarzaj w myślach lub cicho za mną. Dziś wybieram spokój. Nie wszystko muszę kontrolować. Oddycham spokojnie i pozwalam, by dzień rozwijał się naturalnie. Z każdym wdechem wypełnia mnie wdzięczność za nowe szanse, za powietrze, za to, że mogę tu być. Moje ciało jest spokojne, moje myśli są łagodne.
Dziś patrzę na świat z życzliwością do siebie i do innych. Wszystko, czego potrzebuję, już jest we mnie. Zostań jeszcze chwilę z tym stanem, nie spiesz się. Pozwól, by te słowa osiadły w tobie, jak ciepło porannego światła. Weź ostatni głęboki oddech i powoli wypuść powietrze. Otwórz oczy. Zauważ, że świat wygląda tak samo, ale ty czujesz się inaczej. Spokojniej, jaśniej, pełniej. Z takim oddechem możesz wejść w nowy dzień. Nie z pośpiechem, ale z uważnością. Nie z napięciem, ale z lekkością. Jeśli ta chwila przyniosła ci spokój, zostaw po sobie ślad. Polub ten film, zasubskrybuj Harmonię Dnia i wracaj tu codziennie rano, by rozpocząć dzień z ciszą w sercu.